Słuchajcie, i te wróżby po prostu, nie wiem, wróżby z butów, za kogo się wyjdzie i w ogóle, lanie wosku. Te wszystkie takie fajne rzeczy, które tak naprawdę, słuchajcie, nie mają żadnego przekładu odzwierciedlenia w realu, ale są fajne, prawda? No bo jak komuś wyjdzie narzeczony na przykład z głową kota, no to co wtedy, no? No to co? Znaczy, że ja za kota wyjdę? Tak? No dobrze, zostawmy te Andrzejki. Okej, 2 minuty i już ktoś jest. Halo, dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór, moja droga. No to co z tą okazją do dobrej zabawy, no?
Studniówka.
Studniówka, powiadasz? 100 dni do matury i tańczymy po prostu poloneza, prawda? 80 zł za tą studniówkę. Gratuluję ci bardzo serdecznie.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo, no i pozdrawiam. Słuchajcie, jaka to była fajna rzecz. A powiem wam w sekrecie, że ja to 5 razy byłam na studniówkach. No, powinnam za to kasę brać, słuchajcie, jako osoba towarzysząca. Ale co było najlepsze? Znaczy na swojej też byłam <laughs> oczywiście, ale co było najlepsze, słuchajcie, że jako osoba towarzysząca, jak przychodziłam na tą studniówkę, no to przychodziłam, prawda, z jakimś partnerem. No, a tak naprawdę to już po chwili to tak naprawdę to nie wiedziałam, z kim jestem. <laughs> No, bawiłam się z wszystkimi, tylko nie z nim. Ale to cicho. Pół żartem, pół serio. Minuta 23 sekundy. Gwarantowane 560 zł na mojej tablicy, no i więcej niż jedna linia jest otwarta. Oczywiście, że tak. Urodziny, wesele, studniówka. Ach, no i 0400 307 666 bądź też gwiazdka 73 226. To były żarty. Dobry wieczór.
Halo?
Halo?
Dzień dobry.
Dzień dobry, śmiało, mój drogi. Co z odpowiedzią?
Myślę, że to może być wieczór kawalerski.
Wieczór kawalerski, tak?
Tak.
Aj, nie. Nie, nie, nie.